Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku z serii, że tak powiem, XDefiant na moim kanale. Generalnie, może by tak sobie podłączyć słuchawki, się przydało, nie? No, także tego, nie? Krótkie cięcie. Na rozgrzewkę zagramy sobie deathmatch. <laughs> Jak widzicie, od razu dołączyło sporo graczy. Widzę tutaj dwóch spoceńców, bo już mają powyżej setnego poziomu. I chuj. <laughs> Fajnie. No, która będzie mapa? Pueblito. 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 No dobrze, no. Może być. Jakoś nie widzę różnicy, dla mnie to jest mapa jak mapa, nie? Najważniejsze, żeby się dobrze grało. Tak to wiecie, jak jest. Różnie bywa, że tak powiem. No dobra, widzowie, let's go! Ha, 1-1. 3-2. No, KD, nie? To oni naprawdę jakiegoś zajebistego cela mają, bo na przykład ostatnio pamiętam mi łatwiej szło.
Jakieś małe błędy się wkradają. W ogóle w grze jakieś takie lagi są dziwne. Nie wiem, o co chodzi. Czy to moja wina jest sprzętu, czy chyba serwerów? Przeciążone są. W jakimś stopniu na pewno. A. Ja muszę wcelować się w główkę, wtedy mi będzie szło. O, dobra. No. Jakaś dobra broń, bo się dobrze mi z niej strzela. Co to jest? LVOAC. No niezła. A. Nie wiem, czemu się na tą M4 tak usrałem. Dobra ta broń jest. Podoba mi się. Muszę sobie ją ogarnąć później. Seseta z nią zrobię. Właśnie, zmienię sobie zestaw. Edytuj. A, dobra. W ramach przepustki bitewnej.
A spróbuję sobie z M16 pocelować. O, następne odrodzeniu. Okej. Już mi wystrzeliło. <laughs> Zjadło go to. Ja trochę jestem nieprzyzwyczajony w sumie. Jednak do tego M16. Nie wiem dlaczego, ale w grach serią strzela. Nie, dobry mam ten KD. Całkiem jak na mnie. Co mi rzadko coś idzie. No i fajnie. I wygraliśmy. Zajebiście. To coś ci się ammo skończyło w pistoletach.
No i fajnie. Dobra. Trzeba zmienić sobie postać na Gię w końcu. Dobra. Jeszcze jeden mecz zagramy, deathmatch, a później się zobaczy. Headshot tu, headshot tam, strzelam jak powalony cham. Cela zajebistego mam. A propos tej przepustki, co my tu mamy? 90 tych poziomów. Dobra. To zależy też, ile będę grał, jak będę sporo grał i nagrywał właśnie na kanał, to możliwe, że będzie tak, że po prostu sobie ogarnę ten karnecik. Bo się będzie wbijało jakby samo, nie? No. No więc widzowie, mamy kolejny meczyk. Robimy to. Wygrywamy kolejny meczyk. Będzie miło. Szybsza.
O kurde, a się na mnie zawzięli. Trzeba cięższe działo. O kurde. No nie idzie mi teraz, niestety. Muszę się poprawić, bo zaraz będzie lipa. O. Widzicie, co tu się dzieje? To normalnie się słabo dzieje, nie? Mam problem jeszcze z tą mapą, bo najmniej na niej grałem generalnie. Jeszcze jej tak jakbym chciał nie ogarniam. Niestety. Giń, małpo. I patrz teraz. Idziemy za tym ziomkiem. Gdzie mnie pilnował. O kurde, nie. Standard. Niestety. A ty niedobry. Dobra. Zawsze jak mówię koniec żartów, to jest jeszcze gorzej, więc nic nie mówię. No właśnie. Dobrze, żem zrobił.
No, one jakieś odklejone te przeciwniki tutaj są w tym meczu. Latają, kurde, i trafiają ciągle. O, widzieliście? Posrało ich do reszty. Co ja taki słaby jestem, czy oni zajebiści? Chyba to drugie. Nie można się bać na pewno. No chyba, że się wceluje, no to też tak ciężko stwierdzić, czy się uda, czy nie. No. I to był karabin jakiś? O, jest. I to też dobra broń chyba jest. To trzeba umieć z niej strzelać. No dobra widzowie, w tym materiale to by było na tyle. Ten mecz, co żem grał, to niestety żeśmy przegrali. Musiałem zatrzymać i no, dokończyłem tako. I się nie udało niestety. Ale no, trening był dobry. No to dziękuję wam za oglądanie. Jeśli odcinek wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, suba na kanale. No i słyszymy się w następnych materiałach. Jak co środę i co piątek między 18 a 20 będą się pojawiać filmy. No, zapraszam. Na razie, yo!